Halo, dzień dobry moi koledzy, wszyscy gotowi? No to zaczynamy.
I nie marudzić, i nie leniuchować, bo dużo pracy przecież dziś mamy.
A co się stało? Co to za sprawa?
To wy nie wiecie?
Nic a nic wcale.
Dzisiaj dzień babci, no i dzień dziadka.
Tak, to czas wstawać. No to doskonale.
Z wielką energią, pomysłem w głowie przyszliśmy już tu wczesnym rankiem, żeby dla babci i dla dziedziunia, dla dziedziusia przygotować wielką niespodziankę.
A co to będzie?
Będzie laurka.
A z czym tak spytam?
No z serduszkami.
Będzie,
Będzie wspaniała i wyjątkowa taka laurka nad laurkami.
Niech się
Niewiele tak, mamy jeszcze lat. Mama, tata, dom, to nasz cały świat. Babcia z dziadkiem są, uśmiechają się. Jak nam dobrze z nimi jest.
Czy świeci słońce, czy pada deszcz? Z babcią i dziadkiem świat cudowny jest. Czy dmucha wiatr, czy szczypie mróz? Z nimi najlepiej wnukom jest i już. Czy świeci słońce, czy pada deszcz? Z babcią i dziadkiem świat cudowny jest. Czy dmucha wiatr, czy szczypie mróz? Z nimi najlepiej wnukom jest i już. Dziadek chętnie tak z nami bawi się. Babcia czyta nam bajki tuż przed snem. Z nimi wrażeń sto, z pięknych przygód sto. Babcia z dziadkiem to jest to. Czy świeci słońce, czy pada deszcz? Z babcią i dziadkiem świat cudowny jest. Czy dmucha wiatr, czy szczypie mróz? Z nimi najlepiej wnukom jest i już. Czy świeci słońce, czy pada deszcz? Z babcią i dziadkiem świat cudowny jest. Czy dmucha wiatr, czy szczypie mróz? Z nimi
Najlepiej wnukom jest i już.
Ja dla babuni mam małe serce, a na nim uśmiech piękny i szczery, bo z moją babcią jest najweselej i czasem na bok idą maniery.
Z babcią można inaczej, więcej, choć, choć czasem się nawet nabroić zdarza i każdy dzień jest inny, piękniejszy i nic dwa razy się nie powtarza.
A ja mam serce o takie śpiące, bo gdy zostaję czasem u babci, uwielbiam, kiedy z samego rana budzi mnie dźwięk babcinych kapci.
Kapci? No skądże, to są szpileczki. Babcia się ubiera zgodnie z modą. No spójrzcie tylko, babcia kobietą jest wyjątkową.
Ta i ta co chodzi. Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj babcie przyjadą do mnie. Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj babcie przyjadą do mnie. Ta, która robi sterty na drutach, a nas przytulać chce co minuta. A ta, co chodzi w butach na szpilkach, a do nas oko puszcza co chwilka.
Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dziś dziadkowie przyjadą do mnie.
Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dziś dziadkowie przyjadą do mnie. Ten, który bajki wymyśla dla nas, a w parku sójki dokarmia z rana. I ten, co wielkim motorem śmiga, a z nami chce się na rolkach ścigać.
Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj goście przyjadą do mnie.
Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj goście przyjadą do mnie. Dwóch moich dziadków i babcie dwie, bardzo są różni, każdy to wie, ale to łączy ich wszystkich przecież, że nas kochają jak nikt na świecie. Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj goście przyjadą do mnie. Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj goście przyjadą do mnie.
A ja dla dziadka mam dziś serduszko, bardzo go kocham, więc jest czerwone, a na tym sercu uśmiech szeroki, bo tak jak ja jest zadowolony.
A, a moje serce jest zamyślone, ma taką minę jak dziadek właśnie, gdy się, kiedy siadam w miękki, z nim w miękkim fotelu, to opowiada mi piękne baśnie. Moje serduszko jest całe złote, tak jak serduszko dziadka mojego, bo on przytuli zawsze pomoże, jest dla mnie wzorem i jest kolegą. Babciu, dziadku, cóż wam damy, może to serce, które mam, a z tym sercem to, co czuję, bo kocham was tak mocno, jak umiem. To już jest koniec przedstawieniu. Najwyższy czas na życzenia zdrowia, spokoju i miłości oraz codziennej szczęśliwości. Babcią
I z dziadkiem jest zawsze miło, z nimi wspaniale płynie nam czas, więc wszyscy razem i z całej siły wołamy głośno, kochamy was! Happy, happy Grandparents' Day, oh, it's a happy, happy Grandparents' Day, oh, have a happy, happy Grandparents' Day, oh, have a happy, happy Grandparents' Day. We think you're wonderful, we think you're awesome, we think you're wonderful. G R A N D, so have a happy, happy Grandparents' Day, oh, have a happy, happy Grandparents' Day, oh, have a happy, happy Grandparents' Day, oh, have a happy, happy Grandparents' Day.